Czy da się driftować seryjnym autem? Siedzimy właśnie w Toyocie G R osiemdziesiąt sześć i jedziemy na tor do Torunia, gdzie sprawdzimy, czy da się, czy jednak nie. Jak będzie wyglądał test? Zrobimy pięć podstawowych manewrów driftowych. Po pierwsze zawracanie na ręcznym, później bączek, robienie ósemki, jazda w poślizgu w zakręcie i piąte, jazda w poślizgu w sekwencji zakrętów. Silnik jaki tu mamy, cztery cylindry, silnik typu boxer, dwieście trzydzieści koni mechanicznych. Na tylnej osi opona dwieście piętnaście na czterdzieści na osiemnaście cali, masa auta niecałe tysiąc trzysta kilo i tylny dyferencjał typu L S D, czyli tak zwana szpera. Powinno dać radę. Wyłączamy system kontroli trakcji oraz system stabilizacji jazdy, tak żeby fura była gotowa do upalania. Dobra, słuchajcie, zapinamy pasy. Ważna rzecz, wszystko robimy na torze. Wykonywane ewolucje są przez kierowcę sportowego. Lecimy z pierwszą próbą zawracania na ręcznym. Zaliczone. Test drugi, robimy bączka. Muszę sobie fotel poprawić, bo mi się nie podoba ta pozycja. No dobra, no to lecimy. Pierwszy bieg, skręcamy kierownicę i strzał ze sprzęgła. Mało skrętu, ale bokiem idzie.
Zaliczone. Kolejny manewr to ósemka i tutaj już trzeba trochę więcej wyczucia. Musimy zacząć dobrze rzucać masą i puszczać kierownicę, żeby przełożyć auto z kąta w kąt. Więc zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Lecimy. Strzał ze sprzęgła. Jedno koło, był napęd na jedno koło. I lecimy. Generalnie jest mega mały skręt, trzeba uważać, ale fura idzie. Zobaczcie, słucha się. Polecimy z ręcznym. Zaliczone. A jak ktoś z was by chciał tak właśnie panować nad furą, to właśnie jestem na etapie tworzenia kursu wideoporadnika, gdzie opowiem wam, jak do takiego etapu dojść, za rączkę do celu, ale nie o tym, lecimy z kolejnym testem. Idzie bokiem. Będzie łączyć zakręty. Mamy to! Lecimy z kolejnym zadaniem.
Test wykonany. Jak widzieliście, auto dało sobie radę z pięcioma driftowymi manewrami. Tak więc można powiedzieć śmiało, że to jest dobra driftowa. Wy napiszcie w komentarzu, jakie auto chcielibyście zobaczyć jako kolejne. A jak się jaracie driftem, to wbijajcie na kanał Drift Patriot. Subskrybuj. Nie ma skrętu. Ja się boję, że się obrócę i wypadnę z toru.